Witam, nazywam się Tomasz Bytnar, jestem Product Managerem Kernau Polska. Miło mi rozpocząć dzisiaj z Państwem cykl szkoleń online. Na pierwszy plan postanowiliśmy wytypować szkolenie dotyczące chłodziarko-zamrażarek. Na początek zaprezentuję Państwu trzy chłodziarki z systemem No Frost Multi Cooling. Są to modele K F R C osiemnaście dwieście sześćdziesiąt dwa N F E B, K F R C osiemnaście sto sześćdziesiąt dwa N F I X oraz K F R C osiemnaście dwieście sześćdziesiąt dwa N F E I X w klasie energetycznej A plus plus lub A plus. Dla tych, dla których nazwa No Frost Multi Cooling brzmi tajemniczo, wyjaśniam, że chodzi o niezależne schładzanie komór chłodziarki i zamrażarki. System ten pozwala na precyzyjne sterowanie temperaturą, a dzięki niezależnym wentylatorom wilgotność danej komorze pozostaje na odpowiednim poziomie, przedłużając świeżość przechowywanych produktów. A jeżeli o produktach mowa, nasze chłodziarki cechują się dużą pojemnością. Zmieszczą się w nich zakupy na cały tydzień i posiłki dla wszystkich domowników. Komora chłodziarki prezentowanych urządzeń posiada pojemność aż dwieście trzydzieści litrów, a ich zamrażarka aż dziewięćdziesiąt cztery litrów. Pozostańmy przez chwilę przy pojemnym zamrażalniku. Prezentowane chłodziarki wyposażone zostały w komorę X L Zone, którą można uzyskać przez wyjęcie półek i szuflad z zamrażalnika. Można przechowywać w niej duże produkty o niestandardowym kształcie. Takie rozwiązanie niweluje w wielu przypadkach konieczność zakupu wielkogabarytowej zamrażarki wolnostojącej. Można wspomnieć również o obecności funkcji Super Freeze, która błyskawicznie skraca czas zamrażania, zachowując przy tym wysoką jakość mrożonych produktów. Przejdźmy jednak do prezentacji wnętrza chłodziarek. Każda z nich posiada szufladę Chiller Box zero stopni, w której utrzymywana jest temperatura bliska zeru, niższa niż w pozostałej części chłodziarki. Dzięki czemu produkty takie jak mięso czy ryby dłużej zachowują świeżość oraz naturalny wygląd. Całe wnętrze możemy schłodzić w bardzo szybkim czasie dzięki funkcji Super Cool, którą w łatwy sposób ustawimy poprzez sterowanie elektroniczne urządzenia. Przejdźmy do grupy chłodziarek statycznych. Zacznijmy od dwóch modeli. Każdy z nich dostępny jest w dwóch kolorach: białym i inox. Mowa tutaj o K F R C siedemnaście sto pięćdziesiąt dwa i K F R C piętnaście sto pięćdziesiąt trzy. Różnią się pojemnością wnętrz. Pierwsza z nich posiada pojemność całkowitą dwieście pięćdziesiąt jeden litrów, druga dwieście trzydzieści dwa litrów. Obie dostępne są w klasie energetycznej A plus.
Mają także możliwość przełożenia drzwi oraz demontowaną uszczelkę. Przed nami kolejne nowości z grupy chłodziarko-zamrażarek Kernau. Tym razem są to urządzenia z górnym zamrażalnikiem. Na rynku wciąż obecni są zwolennicy takiego rozwiązania. To model K F R T czternaście sto pięćdziesiąt dwa W i K F R T dwanaście sto pięćdziesiąt dwa W. O czym warto wspomnieć tym razem? Bez wątpienia należy zwrócić uwagę na wnętrze oświetlone żarówkami L E D, wyposażone w trwałe szklane półki. Podobnie jak wcześniej prezentowane urządzenia, modele te dostępne są w klasie energetycznej A plus, posiadają możliwość przełożenia drzwi oraz demontowaną uszczelkę. Przyszedł czas na produkty, które świetnie znajdą swoje miejsce w niewielkich kuchniach, czy też w domkach letniskowych. Ich gabaryty pozwalają bowiem na wpasowanie się w małe przestrzenie. Chłodziarka K F R zero osiem dwieście pięćdziesiąt jeden W oraz chłodziarko-zamrażarka K F R zero osiem dwieście pięćdziesiąt dwa W to niewielkie urządzenia wolno stojące w klasie energetycznej A plus plus. Posiadają one oświetlenie L E D oraz wygodne rozmrażanie automatyczne, możliwość przełożenia drzwi oraz demontowaną uszczelkę. Na koniec rodzynek w tej rodzinie produktów. Nowość: zamrażarka szufladowa K F U F zero osiem dwieście pięćdziesiąt dwa W. Jej wnętrze kryje sto trzy litry pojemności, trzy szuflady oraz funkcję szybkiego mrożenia. Również w przypadku tego urządzenia w razie potrzeby możemy przełożyć drzwi oraz wymienić uszczelkę. Na koniec chciałbym zaznaczyć, że wszystkie urządzenia prezentowane dzisiaj zostały objęte pięcioletnią gwarancją producenta, która jest potwierdzeniem ich bardzo wysokiej jakości. Dziękuję za udział w szkoleniu. Mam nadzieję, że zdobyta wiedza pozwoliła Państwu poznać bliżej ofertę polskiej marki Kernau.